Zacząłem dzisiaj wieczorem montować gazebo. To pierwsze, co montuję, te deski na ścianie. Ale zobaczcie, jaka jest angielska precyzja budowania. Zobaczcie pod to łato, jak ucieka im cegła do góry. Widzicie? Jest, kurde, dobre 50 mm na tej ścianie. Zobaczcie jeszcze raz. Tam jest równiutko, zaczynałem, a tu już idzie do góry, do góry. Jeszcze wyżej, jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. I to tak jest. Także fachowcy budowlańcy, powiecie, czy to jest normalne, czy nie. O, żona z kawą wychodzi. Że tam jest na równo i to wszystko powoli ucieka, ucieka, ucieka o jakieś 50 mm. A na dowód, żeby było, zobaczcie, tam jest jedna poziomica, pięknie równiutko, a tu jest też druga poziomica, pięknie równiutko. Także to nie jest moja wina, tylko cegły uciekają tak. I teraz pewnie każdy, kto przyjdzie na to zobaczy, to powie, że spierdoliłem, bo krzywo wygląda. No bo jak spojrzysz, to w chuj krzywo to wygląda, ale to nie moja wina. No już ona <laughs> właśnie mi o tym wspomniała.
Dom nierówny?
Ucieka, wszystko ucieka. No, ale co zrobisz?